Masz około trzydziestu lat i chcesz inwestować? Super! Tylko teraz pytanie, chcesz robić to szybko czy dobrze? Bo w internecie znajdziesz wszystko. Kup S and P pięćset, kup Nasdaqa, kup złoto i zapomnij. Tylko że nikt nie mówi, dlaczego akurat to, dlaczego akurat tamto. Bo coś, co działa dla pięćdziesięciolatka, może totalnie nie mieć sensu dla ciebie. W tym materiale pokażę ci fundusze E T F, które naprawdę mogą mieć sens, gdy masz trzydziestkę na karku. Nie takie, które brzmią dobrze w teorii, ale takie, które realnie pasują do twojego wieku, prawdopodobnie twojego horyzontu i do potencjalnego, akceptowalnego przez ciebie ryzyka. Bez lania wody, bez złotych rad, z konkretnym portfelem, który sam mógłbym mieć. Zero prowizji za E T F-y, w OANDA T M S nie zapłacisz ani grosza za pierwsze dziesięć transakcji miesięcznie i to aż do stu tysięcy euro obrotu. Załóż konto i zacznij budować swój portfel inwestycyjny bez zbędnych kosztów. Obowiązuje regulamin promocji, kliknij w link w opisie i poznaj szczegóły. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy premium D N A podobnie jak ponad dwa i pół tysiąca innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Bądź tam, gdzie inwestycyjne decyzje nabierają prawdziwego tempa. D N A Investment Summit dwa tysiące dwadzieścia pięć, konferencja inwestorska przeznaczona tylko dla użytkowników premium D N A. Liczba biletów mocno ograniczona. Sprawdź szczegóły już teraz i odbierz swój jak najszybciej. Dzięki za już ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy waszych subskrypcji. To dla nas w zespole naprawdę duża sprawa. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami, kliknijcie suba, pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i dobić do setki. Jeśli jesteś naprawdę zielony w temacie, to zacznijmy od takich absolutnych podstaw. Czym w ogóle są te całe E T F-y w dużym skrócie? To będzie krótki fragment. To po prostu fundusze inwestycyjne notowane na giełdzie, czyli możecie go sobie kupować i sprzedawać dokładnie tak samo jak akcje pojedynczej spółki. Tylko że pod spodem w środku kryje się cały zdywersyfikowany koszyk różnych papierów wartościowych. Najczęściej taki fundusz E T F odwzorowuje jakiś konkretny indeks giełdowy, na przykład amerykański S and P pięćset, technologiczny Nasdaq sto, cały globalny rynek akcji. Kupując jedną jednostkę takiego funduszu E T F, de facto w tym samym momencie inwestujesz od razu w dziesiątki, setki, a czasem nawet tysiące przeróżnych światowych spółek. Coś w rodzaju takiej gotowej paczki przygotowanej dla ciebie, zamkniętej w jednym prostym instrumencie. Tylko że bez tych wszystkich spędzonych godzin nad wybieraniem konkretnych firm, bez nieustannego poczucia, że coś się przegapiło albo że się o czymś zapomniało. Dlatego E T F-y to naprawdę jest świetne narzędzie. Również dla jakiegoś zabieganego w totalnie innej pracy trzydziestolatka. Mają swoje zalety, mają swoje wady. Po pierwsze, zaletą są koszty. E T F-y mają bardzo niskie opłaty za zarządzanie. Roczny koszt, tak zwany wskaźnik T E R, często nie przekracza nawet pół procenta rocznie. Dla porównania klasyczne, aktywnie zarządzane fundusze inwestycyjne w Polsce potrafią bez mrugnięcia okiem pobierać od ciebie nawet dwa procent rocznie. I to niezależnie od tego, czy zarabiają, czy tracą. W długim, wieloletnim terminie ta pozornie niewielka różnica w opłatach naprawdę potrafi pożreć przeogromną część wypracowanych przez ciebie zysków. Ale nawet jak już płacimy grosze, To dobrze byłoby wiedzieć, co właściwie dostajemy za te grosze realnych kosztów obsługi. Tu E T F-y robią największe wrażenie, no bo do gry wchodzi druga zaleta, dywersyfikacja. Kupując jeden szeroki E T F nie obstawiacie w ciemno jednej, jedynej spółki. Bierzecie od razu ten cały zdywersyfikowany pakiet i można sobie w ten sposób inwestować globalnie, sektorowo, tematycznie, regionalnie. Nawet jeśli jedna pojedyncza spółka z funduszu bankrutuje, co zdarza się, no to nie zabiera on ze sobą do grobu całego twojego portfela. Zresztą najprawdopodobniej zanim w ogóle zbankrutuje taka spółka, to i tak wypadnie z indeksu i wypadnie z twojego funduszu E T F, a na jej miejsce wejdzie jakaś inna, nowa, dynamicznie rozwijająca się. Tak działają dobrze skonstruowane indeksy. Regularnie co jakiś czas same się aktualizują, wyrzucają albo marginalizują te spółki, które tracą na znaczeniu i dodają te, które w danym momencie są akurat najważniejsze dla gospodarki. No to naprawdę ułatwia jakąkolwiek analitykę. I po trzecie, zaletą E T F-ów jest przede wszystkim prostota, bo nie trzeba śledzić wyników kwartalnych, nie musicie szukać jakichś mitycznych perełek na giełdzie, nie musicie analizować skomplikowanych sprawozdań finansowych, kupujecie po prostu E T F na szeroki, globalny indeks czegoś tam i macie wolne. No i możecie go sobie dokupować regularnie, na przykład po prostu raz w miesiącu i tyle. Zero stresu, zero kombinowania. Dlaczego to działa? No bo pojedyncze, indywidualne spółki zawsze mogą wpaść w jakieś poważne kłopoty. Trzeba jako inwestor to śledzić, przynajmniej raz na jakiś czas. One mogą upaść, mogą stracić udziały w rynku, mogą wplątać się w jakiś skandal. Cały szeroki rynek, czyli wszystkie najważniejsze na świecie firmy razem, po prostu w długim terminie systematycznie rosną. Rosną, bo rośnie cała globalna gospodarka, a ludzkość, chcąc nie chcąc, dokonuje ciągłego postępu technologicznego. To naprawdę jest aż takie proste. Fundusze E T F to w efekcie jest naprawdę bardzo dobre narzędzie do długoterminowego, pasywnego inwestowania. No i bardzo dobrze wpisują się też w taką znaną strategię kup i trzymaj. A skoro macie trzydzieści lat, to niezależnie od tego, czy inwestujecie w perspektywie dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści pięć lat, to ten czas działa na waszą korzyść. Zamiast kombinować z tak zwanym timingiem rynku, próbą wejścia w dołek i górkę, po prostu regularnie co miesiąc wystarczy dorzucać kapitał do czegoś prostego, sprawdzonego i taniego. W długim terminie rynek po prostu rośnie. To nie jest moja opinia, to jest historyczny fakt. Ja szerzej o samych E T F-ach nie chcę się w tym materiale rozwodzić, bo jest na tym kanale masa innych treści związanych z E T F-ami, gdzie omawiamy ich wady, ich zalety, dlaczego ja stosunkowo rzadko korzystam z E T F-ów, bo korzystając z E T F-ów skazuje się niemalże na przeciętność, no ale ja poświęcam na rynek bardzo, bardzo dużo czasu, a wiem, że masa ludzi nie chce poświęcać na rynek aż tyle czasu, więc już lepiej, mając do wyboru nic albo E T F-y, lepiej zdecydowanie wybrać E T F-y. Więc teraz zatrzymajmy się lepiej gdzie indziej. Odpowiedzmy sobie na inne fundamentalne pytanie. Po co właściwie inwestować? Wbrew pozorom odpowiedź, żeby mieć więcej pieniędzy, to trochę za mało, bo jeśli nie wiecie, co do, po co dokładnie inwestujecie, to nie wiecie też, jak powinniście inwestować. A to z kolei oznacza, że prędzej czy później wpakujecie się w jakiś instrument, który kompletnie nie jest dla was. W coś, co jest zbyt ryzykowne albo zbyt konserwatywne, bo czemu o tym ryzyku się nie mówi, że inwestujemy zbyt zachowawczo, zbyt konserwatywnie. Inwestycja musi być dopasowana do waszego etapu życia. U większości trzydziestolatków cele inwestycyjne układają się zazwyczaj w kilka typowych scenariuszy. Emerytura, albo odkładanie pieniędzy dla swoich dzieci, albo oszczędzanie na jakieś mieszkanie czy coś dużego, ale do kupienia w miarę szybko. I pierwsze dwa cele są w zasadzie podobne, bo są mocno długoterminowe. Drugi trochę mniej wymaga bardziej bezpiecznego podejścia. I dlaczego taki horyzont inwestycyjny ma w ogóle determinować to, w co powinniście inwestować? No moi drodzy, rynek akcji ma to do siebie, że w długim, wieloletnim terminie rośnie. Tak jak powiedziałem, hossy trwają dłużej niż bessy, mają też większy procentowy zasięg niż bessy mają procentowy zasięg spadku. Nawet jeśli wejdziecie na rynek na samej euforycznej górce, o której dowiecie się dopiero po fakcie, że taka była, to jeśli tylko odpowiednio długo zaczekacie, wyjdziecie na plus, zaczniecie zarabiać. Tylko że w krótkim terminie rynek akcji potrafi zachowywać się bardzo różnie. Jeśli chcecie inwestować swoje pieniądze na trzy lata albo krócej, no to szansa wyjścia na plus nie jest stuprocentowa. Im dłuższy jest wasz horyzont, tym lepiej pakować więc coraz więcej pieniędzy w akcje, które co prawda czysto teoretycznie są bardziej ryzykowne, ale mimo to w długim terminie okazują się znacznie lepsze od czegoś, co jest powszechnie określane jako te bezpieczne. I tu trzeba dobrze zrozumieć, że słowo ryzyko w kontekście szerokich funduszy E T F i całych globalnych indeksów giełdowych to nie jest ryzyko w klasycznym znaczeniu tego, że możecie na zawsze stracić jakąś dużą część środków. W kontekście całych indeksów ryzyko to raczej jest określenie na zmienność cen danego aktywa. Im bardziej coś jest ryzykowne, tym bardziej jest po prostu zmienne. Ja się nie do końca osobiście zgadzam z taką akademicką definicją, no ale w środowisku finansowym taka nomenklatura się przyjęła, nie będę się akurat w tym nagraniu z nią kłócił i z nią walczył. I teraz tabela, którą widzicie przed sobą, to genialna wizualna podróż w czasie, która dobrze pokazuje, jak bardzo horyzont inwestycyjny wpływa na wasze ostateczne wyniki z inwestowania w akcje i dlaczego cierpliwość na giełdzie tak bardzo popłaca. Na osi Y macie tu horyzont inwestycyjny w latach, a na osi X, tej poziomej, rok rozpoczęcia danej inwestycji. Te wszystkie kolorowe kafelki na środku to jest średnia roczna stopa zwrotu, jaką można było osiągnąć przy określonym horyzoncie inwestycyjnym i w danym roku, w którym zaczęliście inwestować. No jak dobrze widać, przy inwestowaniu na zaledwie jeden rok, czyli w górnym wierszu, co jakiś czas zdarzały się czerwone, stratne lata. Ale gdy przebijamy horyzont inwestycyjny na poziomie dziesięciu lat, to praktycznie zawsze w każdym historycznym okresie osiągamy dodatnią stopę zwrotu. I teraz pora zwrócić sobie też uwagę na kilka ważnych technicznych czynników przy wyborze konkretnych funduszy E T F i trochę ostrzec Was przed kilkoma najczęściej popełnianymi przez początkujących błędami. O błędach w inwestowaniu w funduszach E T F bardziej skomplikowanych jest też osobny materiał o tutaj. W każdym razie, wybierając pierwszy E T F, warto wiedzieć, na co dokładnie zwrócić uwagę, żeby nie wpakować się w coś, co tylko brzmi mądrze i profesjonalnie, ale w rzeczywistości Kompletnie nie pasuje do waszego celu ani poziomu wiedzy. Po pierwsze, to sprawdźcie sobie, czy dany E T F akumuluje zyski, czy automa- czyli automatycznie reinwestuje otrzymywane dywidendy, czy też regularnie je wam wypłaca. Jak macie trzydzieści lat, to zdecydowanie lepiej jest kupować fundusze typu akumulującego, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie macie tyle kapitału, żeby sobie z niego rentierować, więc dodatkowe obciążenie podatkowe tylko z tego tytułu, że dywidendy są wam wypłacane, a nie reinwestowane od razu, nie ma żadnego sensu. I podkreślam to jeszcze raz. W wieku trzydziestu lat każdy E T F, który dystrybuuje środki zamiast je akumulować, to dla ciebie idiotyczny wybór.
Okay.
Unikajcie też E T F-ów na egzotyczne, mało znane rynki, czy tych lewarowanych E T F-ów, bo one mogą na pierwszy rzut oka wyglądać atrakcyjnie, ale naprawdę wymagają znacznie większej wiedzy i świadomości tego, jak wygląda ryzyko takich inwestycji. Dla przykładu, na lewarowanym funduszu E T F można stracić nawet gdy szeroki rynek wzrośnie. Nie jest to intuicyjne, prawda? No a jednak tak jest. Więc odpuśćcie sobie takie instrumenty, zostawcie je dla aktywnych, bardziej aktywnych, bardziej doświadczonych inwestorów. Wszystkie bardziej skomplikowane typy funduszy wymagają bardziej świadomego podejścia niż takie zwyczajne, regularne, comiesięczne dokupowanie. I takim samym błędem jest też z kolei bezmyślne ładowanie się w wiele różnych E T F-ów naraz bez żadnego większego pomysłu. Jeśli macie w swoim portfelu pięć różnych funduszy E T F, które i tak w dużej mierze śledzą te same największe globalne spółki, to nie macie wcale żadnej dywersyfikacji. Macie tylko złudzenie. Macie
Gówno.
dywersyfikcję. I wreszcie na sam koniec z problemów pamiętajcie o istnieniu ryzyka walutowego, bo jeśli inwestujecie przez europejski E T F w akcje, które są notowane w dolarach, a sami na co dzień zarabiacie w złotych, to bieżący kurs pary walutowej dolar do złotego również będzie miał mega duży wpływ na wasz ostateczny wynik. I ogólnie to im mniej kombinujecie na początku, tym lepiej. No dobra, to teraz to był wstęp E T F-owy, a teraz czas na mięsko. Kilka konkretnych propozycji funduszy E T F, które według mnie idealnie pasują dla trzydziestolatka, którego celem jest oszczędzanie na emeryturę albo oszczędzanie na przyszłość dzieci. Więc co do zasady z długim horyzontem. I tak pewnie wydadzą się one niektórym bardziej ryzykowne, czyli zmienne od klasycznych propozycji, ale charakteryzują się też znacznie wyższym potencjalnym zyskiem. A mając trzydzieści lat, masz czas na podejmowanie ryzyka. To nie jest zestaw, który będzie pasował dla kogoś, kto ma pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Takie osoby musiałyby mocno podobny portfel pozmieniać. Ale jeśli macie około trzydziestu, trzydzieści jeden, dwa, trzy, dwadzieścia dziewięć, to powinniście podejmować większe ryzyko niż pięćdziesięciopięcio-sześćdziesięcioletnie osoby. No to na pierwszy ogień weźmy sobie prawdziwy klasyk, absolutny must have w każdym długoterminowym portfelu trzydziestolatka, E T F na indeks Nasdaq sto. Konkretnie chodzi o fundusz na przykład Invesco E Q Q Q Nasdaq sto, który możecie naprawdę bez problemu znaleźć u większości brokerów za pomocą numeru I S I N, który teraz widzicie na swoim ekranie. Wrzuciłem go też do łatwiejszego skopiowania do opisu tego materiału. Nasdaq sto To jeden z absolutnie najważniejszych, najpopularniejszych indeksów giełdowych w U S A. Szczególnie dla tych inwestorów, którzy są zainteresowani technologią, dynamicznym wzrostem. Jeśli ktoś szuka prostego E T F-a na taką nowoczesną gospodarkę, to właśnie Nasdaq sto powinien mu przyjść na myśl. Czym jest Nasdaq sto? Jest indeksem, który śledzi sto największych niefinansowych spółek, które są notowane na giełdzie według ich kapitalizacji rynkowej, na giełdzie Nasdaq. Czyli największe amerykańskie, czasem też zagraniczne, firmy z takich dynamicznie rozwijających się branż jak technologia, komunikacja, ochrona zdrowia, przemysł, ale bez tradycyjnych banków i firm ubezpieczeniowych. Nie jest to więc indeks całego szerokiego rynku, jak S and P pięćset, ale taki koncentrat nowoczesnych, innowacyjnych i wzrostowych spółek, głównie tych skupionych wokół szeroko rozumianego świata technologii. I jakie firmy dominują w tym indeksie? Te największe technologiczne: Microsoft, Nvidia, Apple, Amazon, Meta, Broadcom, Netflix, Google, Tesla. Wszystkie te technologiczne big techy, które są głównym motorem napędowym obecnej hossy od lat. Indeks jest historycznie znacznie bardziej zmienny od tych szerszych globalnych indeksów jak S and P pięćset czy indeks globalnych akcji, więc to może prowadzić do znacznie bardziej dotkliwych obsunięć kapitału w krótkim terminie, ale naprawdę uwierzcie, że dzięki tej dużej koncentracji na technologii i na znacznie bardziej perspektywicznych branżach, to w długim, wieloletnim terminie on po prostu będzie rósł szybciej. Trzeba tylko zebrać się w sobie i przetrwać potencjalne spadki. Roczny koszt tego funduszu to zaledwie zero przecinek trzy procent, więc naprawdę, naprawdę niewiele. A swoją drogą, skoro w ogóle mowa o funduszach E T F czy kosztach, to pamiętajcie też, żeby nie przepalać portfela na startowych prowizjach. W OANDA T M S, partnerze tego materiału, nie zapłacicie prowizji za pierwsze dziesięć transakcji na funduszach E T F w miesiącu aż do stu tysięcy euro obrotu. To naprawdę w zupełności wystarcza, żeby każdy początkujący mógł sobie zbudować swój portfel na start. Jeśli zarejestrujecie się z linka w opisie tego materiału albo w przypiętym komentarzu, to też na powitanie dostaniecie legendarną książkę Spacer po Wall Street całkowicie za darmo. Dobre E T F-y, brak prowizji i fajna lektura na wieczór. Naprawdę idealne połączenie. Link znajdziecie w opisie tego materiału. Idąc dalej jeszcze mocniej w technologię, warto zwrócić uwagę na E T F-a iShares Automation and Robotics. Ten E T F to z kolei taka gotowa, zdywersyfikowana paczka spółek, które zarabiają na globalnym megatrendzie automatyzacji, robotyki i cyfryzacji przemysłu. To nie są tylko firmy, które produkują jakieś fizyczne roboty przemysłowe. To są też takie firmy, które tworzą niezbędne komponenty do tego wszystkiego. Czujniki, oprogramowanie, systemy sterowania, specjalistyczne półprzewodniki, które są potrzebne do sprawnego działania jakiejś nowoczesnej maszyny. Roboty w fabrykach Tesli, zautomatyzowane linie montażowe w fabrykach Samsunga, precyzyjne maszyny do przeprowadzania operacji chirurgicznych, Inteligentne roboty magazynowe w centrach logistycznych Amazona, czy jakieś zaawansowane systemy wizyjne do kontroli jakości w masowej produkcji. Ten fundusz to jest ekspozycja na to wszystko. To jest ekspozycja na to, że świat chce działać szybciej, precyzyjniej i z coraz mniejszym udziałem ludzi, tam gdzie da się działać bez udziału ludzi. To nie tak, że ten fundusz inwestuje tylko w hype na sztuczną inteligencję. On daje wam znacznie szerszą ekspozycję na długofalową, fundamentalną transformację całego globalnego przemysłu. I ma też bardzo niskie stosunkowo pokrycie z indeksem Nasdaq sto, więc jest bardzo fajnym uzupełnieniem dla tego pierwszego funduszu. Też technologia, ale trochę z innego koszyka. No i roczne koszty są całkiem niskie, bo w porównaniu do tego, że to jest jednak dość wymyślny, tematyczny E T F, to rocznie płacimy za niego zero przecinek cztery procent. Więc naprawdę spoko oferta. To był drugi. Trzeci. Kolejny fundusz, który chcę Wam pokazać, też kręci się w obszarze szeroko pojętej technologii, ale znowu zahacza o coś zupełnie innego, o często niedoceniane branże. iShares Digitalization E T F łączy w sobie takie spółki, które są z przeróżnych sektorów, ale wszystkie mają jedno, wspólne takie motto. Cyfryzujmy wszystko. I tu znajdziecie firmy z takich obszarów jak chmura, infrastruktura cyfrowa, e-commerce, platformy online, cyberbezpieczeństwo, fintechy, czy wreszcie logistyka wspierana przez nowe technologie. W sumie w skład funduszu wchodzi dwieście globalnych spółek, bez big pharmy, spółek farmaceutycznych i bez tradycyjnych banków, czy też bez spółek wydobywczych. Tylko te firmy, które realnie rozwijają, dostarczają albo monetyzują jakieś cyfrowe usługi. No i wśród największych są takie znane Wam pewnie perełki jak Spotify, Netflix, Shopify, Mercado Libre, Adyen czy Visa, ale jest też masa innych małych, ciekawych podmiotów. Fundusz, podobnie jak poprzedni, kosztuje zero przecinek cztery procent rocznie, co naprawdę nie jest wygórowaną ceną i też bardzo fajnie jako taki trzeci składnik technologiczny z rozwiniętego świata uzupełnia Nasdaq sto. Sporo technologii, to prawda, więc dodajmy sobie co do tego coś na wzór takiego stabilizatora, ale stabilizatora odpowiedniego dla trzydziestolatka, a nie dla sześćdziesięciolatka. iShares M S C I World Quality to najtańszy fundusz z tej całej listy. Kosztuje tylko zero przecinek dwadzieścia pięć procent rocznie i jednocześnie jest mniej zmienny od pozostałych. Dlaczego? Bo to jest E T F, który jest trochę w rodzaju takiej elitarnej, bardzo starannej selekcji najlepszych spółek z całego rozwiniętego świata. Tu nie ma przypadkowych firm. Tu nie ma spółek zadłużonych po korek. Tu nie ma spółek, które są giełdowym hitem jednego sezonu, a drugiego sezonu stają się pośmiewiskiem i memem. Fundusz iShares M S C I World Quality wybiera do swojego portfela tylko takie spółki, które mają bardzo mocne, stabilne i historyczne fundamenty, czyli takie, które zarabiają stabilnie i przewidywalnie, generują bardzo wysokie zyski z posiadanego kapitału, nie ma tu przerośniętego długu, nie chwytają się każdej możliwej okazji, żeby zrobić taki krótkoterminowy wzrost kursu na jakimś newsie. To jest fundusz globalny, inwestuje w kilkaset wyselekcjonowanych spółek i ze Stanów Zjednoczonych, i z Europy, i z Japonii, i z Kanady, i z Australii, ale nie według prostego klucza największe firmy czy najbardziej modne branże. Tu się liczy, jak jeszcze raz podkreślam, przede wszystkim jakość zarządzania, historyczna rentowność, zdrowy bilans, ogólna przewidywalność całego biznesu. I taki E T F może nie być najbardziej ekscytującą częścią waszego portfela, bo nie znajdziecie w nim takich spekulacyjnych spółek z branży A I, żadnego green techu, żadnego TikToka na blockchainie, wymyśliłem to, ale dlatego właśnie to jest E T F, który doskonale działa w tle, jako taki stabilny, solidny fundament. To jest fundusz dla tych, którzy chcą sobie spokojnie i solidnie, bez większych emocji budować swój kapitał, inwestując w te firmy, które już w przeszłości przeszły liczne kryzysy, zmiany trendów i które przez cały czas konsekwentnie trzymają swój wysoki poziom. No ale do tego nie są aż tak zdziadziałym stabilizatorem, jak nie wiem, obligacje detaliczne. I do tego mocno zachodniego na razie zestawu rynków i E T F-ów przydałoby się trochę rynków wschodzących. Można tu pójść w klasyczny E T F, po prostu na Emerging Markets i to nie będzie zły wybór, no ale ja chcę wam znowu pokazać trochę inne podejście. Emerging Markets Internet E T F. To jest E T F, który w dużym uproszczeniu jest takim Nasdaqiem rynków wschodzących. Czyli tych wszystkich państw, które znajdują się obecnie między fazą gospodarki typowo rozwijającej się, a tą w pełni rozwiniętą. Inwestorzy, mówiąc o rynkach wschodzących, mają zazwyczaj na myśli te kraje, które charakteryzują się jakimś dynamicznym, ponadprzeciętnym wzrostem gospodarczym, szybko rosnącą, bogacącą się klasą średnią i rosnącym znaczeniem na arenie międzynarodowej. Ale jednocześnie wciąż mają podwyższone ryzyko polityczne, większe ryzyko regulacyjne, większe ryzyko walutowe niż na przykład Stany Zjednoczone, Japonia czy Niemcy. Fundusz Emerging Markets Internet inwestuje w innowacyjne spółki z szeroko pojętego rynku internetowego i e-commerce, które działają głównie w krajach właśnie rozwijających się, w Azji, w Ameryce Łacińskiej czy w Afryce. No niestety za te bardziej egzotyczne i często mniej dostępne rynki trzeba czasem solidnie zapłacić. Roczny koszt zarządzania takim funduszem sięga zero przecinek osiemdziesiąt sześć procent. To sporo i pomimo tego, że obejmuje on znacznie więcej różnych giełd niż sam Nasdaq sto, to w jego skład wchodzi tylko niecałe siedemdziesiąt spółek. Wiele z nich to głównie chińskie odpowiedniki amerykańskich big techów, jak Alibaba, Pinduoduo czy Tencent, ale poza chińskimi spółkami znajdziecie tam też no, pewnie doskonale znane widzom tego kanału Mercado Libre czy Nu Holdings, o których niejednokrotnie na tym kanale właśnie opowiadałem. Ale decydując się na ten fundusz, trzeba mieć zawsze z tyłu głowy, że Chiny bardzo mocno w nim dominują, a tamtejszy chiński rynek ma historycznie znacznie większe problemy z utrzymaniem długoterminowego, stabilnego wzrostu w porównaniu do Stanów Zjednoczonych, więc to powinno być ciekawe, bardziej ryzykowne, mniejsze uzupełnienie waszego portfela, a nie jedyny E T F, jaki sobie wybierzecie. Pomimo tego, że ma potencjał na jakieś większe stopy zwrotu w krótkim terminie niż taki Nasdaq sto. On jest, y, niestety stosunkowo trudno dostępny. Klasyczne fundusze na rynki Emerging Markets będą o wiele łatwiej dostępne i będą też wystarczającą alternatywą, ale myślcie o nich podobnie.
Mały, mniejszy składnik portfelowy. I ostatni składnik takiego portfela to ekspozycja już na lokalne podwórko, indeks M W I G czterdzieści. Wielu Polaków wiesza psy od długiego czasu na naszym krajowym rynku kapitałowym, bo postrzega go głównie przez pryzmat głównego indeksu W I G dwadzieścia, który przez wiele długich lat miał spore problemy ze wzrostem, głównie ze względu na bardzo specyficzny, zdominowany przez spółki Skarbu Państwa skład. I indeks W I G dwadzieścia sam w sobie ma swoje liczne problemy, to prawda, coraz mniejsze, ale dalej obecne. No ale nie samym W I G dwadzieścia polski rynek żyje. Bo idealnym E T F-em dla trzydziestolatka, który daje mu sensowną ekspozycję na polski rynek akcji, będzie fundusz Beta E T F M W I G czterdzieści Total Return. On z kolei precyzyjnie odwzorowuje wyniki indeksu M W I G czterdzieści, który obejmuje czterdzieści średnich polskich spółek z warszawskiej giełdy, które są już poza indeksem W I G dwadzieścia. I jednocześnie mają za dużą kapitalizację, żeby należeć do tych małych spółek w S W I G osiemdziesiąt. Wersja Total Return w nazwie oznacza, że przy obliczaniu wartości uwzględniane są też wypłacane dywidendy, e, czy różne prawa poboru, a to w naturalny sposób zwiększa długoterminową stopę zwrotu. No zresztą widać to, jak porównacie sobie klasyczną wersję indeksu M W I G czterdzieści do indeksu M W I G czterdzieści Total Return. E, M W I G czterdzieści jest też dużo bardziej zdywersyfikowany pod względem sektorowym niż W I G dwadzieścia. Jest tam dużo więcej spółek prywatnych, nie ma tam dominacji banków ani spółek Skarbu Państwa. To jest taki klasyczny zakład na to, że polska firma może osiągnąć regionalny, europejski sukces. No i jest to prawda, przecież może. Znajdziemy tam takie firmy, które są z branży przemysłowej, I T, gamingu, nieruchomości, z szeroko pojętego sektora konsumenckiego. Ten fundusz został utworzony w dwa tysiące dziewiętnastym roku, od tamtej pory dał zarobić inwestorom prawie sto pięćdziesiąt procent. Naprawdę niezły wynik i naprawdę fajny zakład na przyszłość polskiej gospodarki. Polska na globalnej mapie inwestycyjnej to jest wciąż egzotyczny rynek, więc za taki fundusz przyjdzie trochę zapłacić, w tym wypadku zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent rocznie na opłatę za zarządzanie, ale biorąc pod uwagę to, jak działa i na jakim rynku działa ten E T F, to uwierzcie mi, to naprawdę niewiele. I to jedna z najprostszych i najbardziej efektywnych ekspozycji na nasz lokalny rynek akcji w długim terminie za pomocą E T F-a. Polska giełda dalej przechodzi transformację i naprawdę postrzeganie jej tak jak jeszcze piętnaście lat temu, teraz jest dużym błędem. I uwierzcie mi, lepiej zrozumieć, że to błąd szybciej niż później. Okej, to jak taką paczkę E T F-ów można sobie rozłożyć na start? No na przykład tak, Nasdaq sto dwadzieścia pięć procent, Beta E T F M W I G czterdzieści dwadzieścia procent, World Quality dwadzieścia procent to ten stabilizator, Emerging Markets piętnaście procent i Digitalization oraz Automation and Robotics po dziesięć procent. Duży komponent segmentu technologicznego, to prawda, sporo ryzyka w tym portfelu definiowanego jako ta zmienność, ale pamiętajcie, macie trzydzieści lat, jesteście wciąż młodzi, daleko wam do emerytury. Wasze dzieci, jeśli już istnieją, to prawdopodobnie mają daleko do osiemnastki i samodzielności. To wszystko oznacza jedno, możecie sobie pozwolić na znacznie większe ryzyko inwestycyjne, postawić wasz długoterminowy portfel w całości na akcje, a przy długim, wieloletnim horyzoncie inwestycyjnym warto jest rozważać posiadanie ekspozycji na te bardziej zmienne i jednocześnie bardziej perspektywiczne segmenty globalnego rynku, a nie na inwestowanie w E T F-y obligacyjne albo w fundusze rynku dłużnego. Nawet jeśli po drodze przyjdą jakieś okresy mocnych, dotkliwych spadków, to macie wystarczająco dużo czasu, żeby je spokojnie przeczekać i dać kapitałowi realną szansę na odbudowę i na dalszy dynamiczny wzrost. Dlatego właśnie wśród tych dzisiejszych E T F-ów jest bardzo duży technologiczny komponent. I czy takie same byłyby dla czterdziestolatka? Nie. Traktujmy to jako taki zestaw dla osób w wieku dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, sześć lat. Potem albo wcześniej struktura też by się pewnie trochę zmieniała, no ale to już temat na zupełnie inny materiał. Pamiętajcie też, że im wcześniej zaczniecie, tym lepiej na tym wyjdziecie, a dzięki OANDA T M S możecie zacząć budować swój portfel E T F-ów z dostępem do ponad trzystu pięćdziesięciu globalnych funduszy E T F. I zakładając tam konto przez link w opisie, dostajecie też dodatkowo bezpłatnie książkę Spacer po Wall Street. No a jak wiadomo, edukacji nigdy za wiele, dlatego tym bardziej sprawdźcie też koniecznie wersję premium portalu D N A, gdzie można dołączyć do ponad dwóch i pół tysiąca innych inwestorów, którzy dostają codziennie różne analizy, przemyślenia o rynkach, gospodarce ode mnie i całego naszego zespołu D N A, a także mają możliwość podglądania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad cztery i pół miliona złotych. To duże pieniądze dają dużo emocji, ale gwarantuję, że dają jeszcze więcej nauki. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l. Link jest oczywiście w opisie tego nagrania. W tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.